Witam. Kolejne autko, długo nas nie było. Przepraszamy, ale mało czasu, dużo roboty, dużo projektów, ale jest. Na szybko. Mustang Cabriolet 2017 2.3 EcoBoost. O silniku nie dyskutujemy, chodzi nam o wygląd auta i krótki opis, tak? Jednym pasuje motor, jednym nie, ale to nie o to w tym chodzi, chodzi o sam samochód. Tak jak widać, czerwony, czyli szybszy, kabriolecik, na tą chwilę rzut, auto z zamkniętym dachem, jak się prezentuje. Oczywiście Ameryka, sprowadzony, był uszkodzony przodem i delikatnie ten oto błotnik był naprawiany. Nowe poszycie jest wstawione, żeby nie było lipy, żeby nikt nam nie powiedział, że jest to źle naprawione. Może trochę szumieć wiatr, bo wiadomo, jak zawsze u nas to szybko, na spontanie. Trzecie podejście, bo raz bateria zdechła w telefonie, bo oczywiście na telefonie drugi raz się przegrzał od słońca, albo za długo to szło. I jest wiaterek, pewnie słyszycie. Obejdę go jakoś, spróbujemy ładnie go ująć. Tak się prezentuje. Przód założyliśmy od wersji Shelby GT. Taki był, taki daliśmy. Niech sobie ma. Niech ta morda wygląda. Tak to nam wyszło. Nie był jeszcze sprzątany, polerowany. Trochę go tam w środku przeczyściłem. Tak się prezentuje z wyglądu. Teraz krótkie cięcie i lecimy z otwartym dachem. Też kółeczko sobie machniemy. O, tu jakieś tam dzieciaczki krzyczą, ale fura. No bo się prezentuje. Jak się uda, to otworzę Wam jeszcze bagażnik, pokażę, że wcale nie jest mały. Jakby się było. No i ten szpetny wiatr nam tu przeszkadza. Nasza miejscówka stała, ale dzisiaj nie pozwala nagrać w spokoju. Wcześniej nie wiało, ale tak jak mówię, nie udało się. Nie udało. 2-3 silnik, chyba tam 280 koni, nie zagłębiałem się w to, bo to nie o to chodzi, ale daje radę, tak? Naprawdę daje radę. W tym samochodziku podejdziemy, pokażę Wam wnętrze teraz. Już nie będę przerywał. Oczywiście fotelik.
Jasne wnętrze, fotele wentylowane, grzane, chłodzone. Później zbliżę Wam tutaj na te bajerki, jak to tam wygląda. Otworzymy wrota. Wrzuciłem jeszcze filmik wcześniej, rzut wieczorem. Napis Mustang się poświetla, ma rzutnik konia na dół z drzwi, felga, tył obejdziemy, tu Wam pokażę. No taka dziura tu jest, zobaczcie. Fotel jest pode mnie. Nie wiem, czy tu uchwyci mało miejsca. Tam też mało miejsca. Ale jak się dobrze fotel ustawi, to cztery osoby pojadą. Tak, byliśmy na zlocie w Mikoszewie nad morzem. Cztery osoby, daliśmy radę, dojechaliśmy. Córka w foteliku, żona z tyłu, młody z przodu, ja. Daliśmy radę te kilometry zrobić. Też filmik będzie. Tak to wygląda sobie. No i te tubki tutaj, takie tubki. Nie są to cyfrowe zegary jak w tych nowych. Te cyfrowe fajne. Słupek potężny. Fotel elektryczny. I co, otworzymy Wam bagażnik. Już nie będę też przerywał. Zbliżenie na kunia. Bagażnika, jak mówiłem. Czy jest duży, czy jest mały. Jak na taki samochód, zobaczcie, no nie był piasek z plaży. Sporawy. Dwie walizy duże wejdą. Spakowaliśmy się na długi weekend. Nad morze daliśmy radę. I zamkniemy. Kamera, czujniki parkowania. Teraz tak z tych bajerów z wyposażenia, co ten samochód posiada. Wyświetlacz, klima i te pstryczki, elektryczki. Mamy kontrolę trakcji, wyłączenie awaryjne, trzy tryby wspomagania kierownicy i tryby mode. Tutaj skasujemy. Nie martwić się kontrolkami, że check engine. Sonda lambda, poduszka będzie dzisiaj wykasowana. Drzwi otwarte, tutaj mamy przebieg i tryby, tak? Kierownica, komfort, normalny, sport i drive mode, tak? Normalny, sport plus, tor, drag race i śnieg, bo to pośniegowe woda, tak? Ja jeżdżę na normalu, bo mi szkoda. Koń, kierownica, tempomat, wszystkie bajery. Tak to wygląda.
Dach, szybki się opuszczają, podnoszą, no to znacie, tam co tam będę wam opowiadał. Pozycja za kierownicą jest ok. Teraz mam pod siebie. Natomiast jak jechaliśmy nad morze, trochę musiałem do przodu pociągnąć, żeby się tam z tyłu pomieścili, ale nie narzekali, tak? Czyli można. Czyli można cztery osoby też pojechać i dłuższą trasę. Szybkie wyjście, bez urywania. Drzwi otwarte. Tak to sobie wygląda. Maskę otworzyć, a otworzę, jak wszyscy otwierają, to i my otworzymy. I znowu wieje, ale proszę bardzo. Tak to się prezentuje, taki dolocik założony. No jeszcze nie było tu sprzątane, tak jak widzicie. Auto przyjechało bodajże z Kalifornii, no to jeszcze trochę piachu jest. Tu jakieś liście już od nas. Lampka 2, 3, taki silnik. Tak więc mówię, uderzony był przodem. Jest tyle miejsca, że naprawdę nie bać się kupowanych uderzonym przodem z tym silnikiem 2.3, bo jest zapas miejsca, tak? Naprawdę zapas miejsca. Może samochód źle wyglądać, ale to wszystko tam się cofa, przesuwa i jest ok, tak? Czyli nie bać się przodem. Gorsze w kabriolecie są boki, tyły, bo tak jak wiadomo, uszkodzimy system dachu, no to robi się nam koszt i problem u nas. Błotnik dostaliśmy, tak więc udało się wymienić, nie jest gipsowany, szpachlowany, tylko został wymieniony, tak? Udało się. Zgodnie ze sztuką jest nowiutki wstawiony. Nie ma szpachli, gipsu. Podniosę, o, tak to się prezentuje. Taki krótki filmik na tym naszym kanale magicznym. Będzie więcej teraz samochodów, ale dajcie nam trochę czasu. RAM już się kończy. Jakaś Toyota GT się kończy. Taki jest rzut. O, proszę bardzo. No i z tyłu wieje na główkę, tak? Z tyłu wieje. Wolno da się jechać, szybko nie. Ale byliśmy na zlocie, tak więc pogoda dopisała, dach był opuszczony, peleton, pochód nad morzem samochodów amerykańskich był. Wytrzymali. Przy małych prędkościach jest ok, przy większych z tyłu nie usiedzi. Co wam więcej mogę powiedzieć w tym samochodzie? Zresztą wiecie sami, jak ktoś obejrzy ten filmik o Mustangu, to będzie wiedział, o co chodzi. Jak coś, to niech tam pisze. Nie jestem jakiś super znawcą tych samochodów, chodzi nam o wygląd, że można sprowadzić, naprawić i fajnie samochód wygląda. I czerwony z jasnym wnętrzem. Sami ocencie, czy warto taki samochód kupić. Moim zdaniem warto pomyśleć o takim aucie, czy na lato, czy na cały rok. Ogrzewanie potęga w tym samochodzie, chłodzenie też.
Jeszcze jedna rundka. Bo co tu więcej opowiadać. Mustangi każdy zna. Nieraz widział. Przestanę. Duże tablice wchodzą, nie ma problemu. Czy z przodu, czy z tyłu, jak widzieliście, żeby nikt nie podważył. Później gdzieś na trasie mgiełka też jest założona. Proszę bardzo. Z jazdy filmik może uda mi się nagrać, ale będzie szumieć, tak? Przy otwartym dachu, tak więc niech inni próbują, mają lepsze może warunki, sprzęt. My to amatorzy w tych filmach, amatorzy. Staramy się jak możemy, jak umiemy. Nam chodzi o samo auto, o wygląd, tak? I po naprawie nad morze pojechał. Jeszcze tam mama parę, tak jak mówię, sonda lambda, czujnik poziomu płynu w wtryskiwaczach szwankuje, chyba nie działa. Jutro też spróbujemy wymienić, przygotować go na tip-top. No i jakieś sprzątanko w środku, bo piachu to on tam ma w tych dywanach. Ale lakierek ładny, tak jak widać. No to chyba tyle, co? Krótki filmik. Podobał się albo się nie podobał. Mówię, fachowcami nie jesteśmy, ale umiemy naprawiać, tak? O, ciuchcia jedzie, będzie trąbił. Taka miejscówka przy torach. Zaraz pewnie dziubnie w klakson.